Renault Clio to jeden z najbardziej popularnych modeli francuskiego producenta. Przez ponad trzydzieści lat Clio przeszło pięć generacji. Każda z nich wprowadzała przełomowe rozwiązania w swoim segmencie. Było pierwszym samochodem miejskim, który zdobył tytuł Europejskiego Samochodu Roku, a jego sportowe wersje R S i wyjątkowe Clio V sześć stały się ikonami wśród hot hatchy. Po raz pierwszy pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako następca Renault pięć i od tamtego czasu przeszedł wiele zmian, stając się jednym z najlepiej sprzedających się samochodów w Europie. Ja jestem Tomek i zapraszam Cię na historię Renault Clio. Pierwsza generacja Clio zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako nowoczesny i wszechstronny hatchback. Wyróżniała się komfortem, przestronnością i dobrym wyposażeniem w swojej klasie. Clio oficjalnie zastąpiło Renault pięć, ale przez pewien czas oba modele były produkowane równolegle. W niektórych krajach, na przykład w Hiszpanii, Renault pięć sprzedawano jako tańszą alternatywę jeszcze przez kilka lat po premierze Clio. W gamie silników pierwszego Clio znaleźliśmy wiele jednostek. Od silników benzynowych jeden jeden do jeden osiem pojemności oraz jednego diesla jeden dziewięć. W tym mieliśmy też wersje sportowe Clio szesnaście V i wersję, której warto poświęcić więcej uwagi, mianowicie Renault Clio Williams, które miało być limitowaną edycją trzech tysięcy ośmiuset egzemplarzy tworzoną do homologacji rajdowej. Popyt był jednak tak ogromny, że Renault zdecydowało się wyprodukować dwanaście tysięcy sztuk. Ciekawostką jest, że mimo nazwy Williams, samochód nie miał bezpośredniego związku z zespołem Williams F jeden i był to jedynie chwyt marketingowy ze strony Renault. Pierwsza generacja zdobyła tytuł Europejskiego Samochodu Roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Od samego początku było widać zacięcie Clio. Od lat dziewięćdziesiątych Renault organizuje serię pucharową Clio Cup, rozgrywaną na torach wyścigowych w Europie i na świecie. Clio Cup to seria wyścigowa dla prywatnych kierowców i młodych talentów, gdzie używa się specjalnie przygotowanych Clio z mocniejszymi silnikami i ulepszonym zawieszeniem. Co ciekawe, wielu znanych kierowców, takich jak Fernando Alonso czy Robert Kubica, zaczynało swoje kariery właśnie od wyścigów w tych samochodach. Ceny pierwszej generacji Clio to około siedem i pół tysiąca euro, co równa się ponad trzydziestu tysiącom złotych. Natomiast dzisiaj takie auto można już kupić za dwa tysiące. Chociaż znajdą się i rodzyneczki takie jak ten za trzydzieści pięć tysięcy.
Druga generacja Clio była nowocześniejsza i bezpieczniejsza, wprowadzając lepsze materiały we wnętrzu i nową stylistykę. Clio drugiej generacji to jedna z najdłużej produkowanych generacji tego modelu. Auto zadebiutowało w dziewięćdziesiątym ósmym roku i szybko stało się hitem, zdobywając uznanie za komfort, bezpieczeństwo i nowoczesny design. Wersja Clio Campus była produkowana aż do dwa tysiące dwunastego roku. Clio drugiej generacji oferowało szeroki wybór jednostek napędowych, zarówno benzynowych, jak i wysokoprężnych. Jednak na szczególną uwagę zasługują warianty sportowe, takie jak Clio dwa zero szesnaście V R S, które na początku miało sto siedemdziesiąt dwa konie, a w późniejszych wersjach sto osiemdziesiąt dwa, oraz Clio V sześć, jeden z najbardziej ekstremalnych hot hatchy z centralnie umieszczonym silnikiem.
Nice.
Coś im w Renault się odkleiło przy tej wersji, naprawdę. Było to trzy zero V sześć, które na początku miało dwieście dwadzieścia sześć koni, a w późniejszych wersjach dwieście pięćdziesiąt pięć i napęd oczywiście na tylne koła. Sama ta informacja jest niewyobrażalna. Ale patrzcie tu. Cena bazowa tego auta to około dziesięć tysięcy euro, natomiast wersja V sześć kosztowała pięćdziesiąt tysięcy euro. Tylko prawdziwe friki mogły się decydować na to auto. Obecnie ceny tego auta zaczynają się od sześćdziesięciu pięciu tysięcy euro. Clio dwa to model, który zdefiniował hatchbacka początku dwudziestego pierwszego wieku. Łączył prostotę z nowoczesnością i do dziś pozostaje jednym z najbardziej udanych aut w historii Renault. Kolejna generacja Clio była jeszcze większa i bardziej komfortowa. Zyskała bardziej zaokrąglone kształty i jeszcze lepsze wyposażenie. Podczas projektowania trzeciego Clio Renault wzorowało się na filozofii Mini Coopera. Miało być większe, bardziej prestiżowe i lepiej wyposażone niż poprzednicy. Efektem była pierwsza generacja Clio, która przekroczyła cztery metry długości i zdobyła tytuł samochodu roku dwa tysiące szóstego. Oczywiście Clio oferowało mnóstwo silników od pojemności jeden dwa do dwa zero. Ale nas nie interesują klasyki, przejdźmy do wersji sportowych. Było to Clio trzy R S, które miało dwulitrowy silnik szesnaście V i sto dziewięćdziesiąt siedem koni na początku produkcji, a później dwieście trzy. Oraz Clio R S R dwadzieścia siedem, które miało usztywnione zawieszenie i lepszą dynamikę. Choć Clio trzeciej generacji było bardzo udanym modelem, to nie obyło się bez problemów, szczególnie w starszych egzemplarzach. Przy kupnie tego auta warto zwrócić uwagę na elektronikę, zwłaszcza na kartę hands-free. Szwankować potrafiły też skrzynie biegów oraz warto zwrócić uwagę na koła zmiennych faz rozrządu w silniku jeden sześć szesnaście V.
Poza tym Clio trzeciej generacji była super autem. Cena bazowa kiedyś to jedenaście i pół tysiąca euro, czyli około czterdziestu siedmiu tysięcy złotych. Natomiast teraz można takie auto znaleźć za około piętnaście tysięcy złotych. Czwarta generacja Clio to model, który całkowicie zmienił wizerunek tego auta. Zadebiutowała w dwa tysiące dwunastym i wyróżniała się dynamicznym designem oraz nowoczesnymi technologiami. Clio cztery stało się jednym z najlepiej sprzedających się hatchbacków w Europie i przyciągnęło nowych klientów dzięki świeżemu podejściu do stylu i komfortu. Clio czwartej generacji przeszło na mniejsze, ale bardziej wydajne jednostki napędowe. Mogliśmy tam znaleźć zero przecinek dziewięć litra, które generowało aż dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, niezła żyła, oraz takie wersje jak Clio R S Gordini z mocniejszym silnikiem jeden sześć i turbodoładowaniem, która miała moc dwieście trzydzieści koni mechanicznych, oraz wersję sportową Clio R S dwieście dwadzieścia E D C Trophy, która miała dwieście dwadzieścia koni, obniżone oraz utwardzone zawieszenie. Renault Clio czwartej generacji to samochód o dobrych opiniach, ale mający swoje problemy. Przy dużych przebiegach niemal we wszystkich silnikach pojawia się problem ze zwiększonym spalaniem oleju silnikowego. Problematyczna jest też stosunkowo cienka warstwa lakieru, dlatego dobrze, jeżeli właściciel unika częstych wizyt w myjniach automatycznych. Cena bazowa Clio w tamtych latach to około pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, natomiast cena R S-ki to dwadzieścia sześć tysięcy euro. Natomiast obecnie ceny plasują się mniej więcej od osiemnastu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Obecna generacja Clio jest bardziej dopracowana, z nowoczesnym wnętrzem i hybrydowymi technologiami. Ta generacja Clio jako pierwsza oferuje wersję hybrydową E-Tech, która pozwala na jazdę w trybie elektrycznym przez część czasu. Renault niestety postanowiło zrezygnować z wersji R S, zastępując ją pakietem R S Line o sportowym wyglądzie. Oczywiście do dyspozycji mamy potężną gamę silników, z czego jeden z nich ma nawet fabryczną instalację L P G. Silniki to pojemności od jeden zero do jeden sześć. Najmocniejszy z nich to hybryda, która łącznie z silnikiem elektrycznym daje nam sto czterdzieści pięć koni mechanicznych. Myślę, że piąta generacja Clio idealnie pokazuje, w którą stronę idzie świat motoryzacji. Ale jest światełko w tunelu, bo Renault stworzyło Clio Rally. Zostało oparte na wersji R S Line i jest napędzane za pomocą czterocylindrowego silnika T C E o pojemności jeden trzy. Jednostka generuje sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Nie jest to jakiś wybitny silnik, ale widać, że Renault próbuje zostać w grze. Cena bazowa piątej generacji to aż sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, a wersja Hybrid się zaczyna od około dwudziestu jeden tysięcy euro. Natomiast rynek wtórny pokazuje nam, że te auta chodzą mniej więcej od trzydziestu do osiemdziesięciu tysięcy.
Renault Clio od początku swojej produkcji było obecne w motorsporcie. Model ten zyskał reputację dynamicznego, zwinnego i niezawodnego auta, które doskonale się sprawdzało zarówno w wyścigach torowych, jak i rajdach. W różnych dyscyplinach motorsportowych Clio było dostępne w wersjach wyścigowych i rajdowych, które wykorzystywały jego kompaktową sylwetkę i świetne właściwości jezdne. Renault Clio na stałe się wpisało w historię motorsportu, szczególnie dzięki swoim wersjom wyścigowym i rajdowym. Model ten stał się świetnym narzędziem dla początkujących kierowców i okazał się niezwykle popularny zarówno w Clio Cup, jak i w serii J W R C. Jego niskie koszty eksploatacji, świetne właściwości jezdne i szeroka dostępność części sprawiły, że Clio stało się jednym z ulubionych aut sportowych, szczególnie w niższych kategoriach. Renault zbudowało trwałą więź z motorsportem, która trwa do dziś, a Clio nadal jest obecne w wyścigach i rajdach na całym świecie. Renault Clio już od jego skromnych początków w dziewięćdziesiątym roku po współczesne modele cały czas zdobywa serca fanów motoryzacji. Clio nie tylko zdefiniowało segment małych hatchbacków, ale także zdobyło miejsce w historii motorsportu. Klasyk, który przeszedł naprawdę długą drogę i na przestrzeni lat pokazał niezłą rewolucję. A co ty myślisz o Clio? A może masz jedno w garażu? Opowiedz mi w komentarzu, a ja z chęcią dowiem się, jak to jeździ i posłucham waszych historii. Standardowo, jeżeli film ci się podobał, to rozważ suba i łapkę w górę, a jeżeli nie, to napisz mi, co mógłbym zmienić. Dzięki wielkie za twój czas i miłego dzionka. Pozdro.